O pojęciach kub, kuby, kubologia, no i litery stare i później nowsze już. Violetta, Violettera, Violetterka, Margot, literka, polska wersja Małgorzata i inne, które się utworzyły później. Vega, weganik i mega lub gor, mor, gomora, miotła i atrybutyka kwadratowa. Nie okrągła. Nie kubo, jak to? Kubokratki. O kierunkach jazdy i grawitacji, gravitations powers, gwara powers, gwara siła wody, żeby tak od razu, ale kierunek, kierunek jazdy, zegar, ale jakie? Czyli wszystkie te nowe grawitacyjne gororelikt teorii, jakby co, czyli róg obfitości, no i G, H, K, C, H. Te wszystkie litery stały się jedną literką E, no i J, jako jeść. Jeść, gaworzyć, inne języki chawać, żreć, H, K, Ż, kucharzyć, U, Sunday. Gorrorelik jakoś tak teorii, ale tak jak litera U lub litera Y lub litera, tak jak słowo Sunday czy Venus, czy wszędzie raduj się, E i I kresk, O kreskowane, zero z kreską, zero bez kreski.
Tak jak słowo radość. D, T. Piękne dusze, piękne tusze. Wcześniej. No i nowe litery, które akustycznie, no, cała kolekcja, czyli D, T. No i raduj się, radość, rat, ratować, retter, letter, litera, literatura, G, rate, grad, G, W, R, G, gwara, gwara, tor, sor lub dziewica, dziewica. No i miotła lub korona, korona lub weganik, wenik, wenik, weganik, wega, mega, D, T lub alfa, omega i centr. Centr, tak jak interpretacja alfa, omega i interpretacja Jezus, że krzyż, ale krzyż to jest tak, tak, takie jak y, litera jedna Q, jeszcze jedna Q, oczywiście tu jest Q, tu jest Q i tu, no i ta ostatnia Q. Ale zawsze jest nadzieja, nadzieja, światło, światło, tak? Dokąd? Aha. No i kierunki. Rączki do góry. <laughs> Akurat taki dźwięk. Lub jeżeli nie do góry, to i to się nazywa, no, mogiła się nazywa, jakby. No i teraz, co było w różnych książkach o różnych rajach? A z jednego drzewa, a z jednego drzewa, żeby do koperty nie wpaść, kazali nawet, nawet nic nie, <laughs> nie dotykać drzewka. No i, i jak to było? No, nie wzywać, kiedy nie trzeba. Czyli każda litera Q.
Tak? A nie tylko taka. No i Q centralne. No i wszędzie, gdzie podstawić literę, tak jak wtorek, Tuesday, wtorek, W T, T V, T V, telewizja, T V, dziewa, dziewa, dziewica, Bogorodzicielnica, rodzicielka, Bogorodzicielka, B, B, Boga Gwara rodzicielka wychodzi. No i tak jak powiadają, jak to niepoczęte poczęcie i te, to co się nazywa w nauce um, partenogeneza, partenogenesis, parthenogenesis, part gwara genesis, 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 Genesis ters, sisters, stars, gwiazdy, ring, ring, czy tak jak raj i również różne interpretacje. No i jeżeli jest to tak jak grawitacja i koło fortuny się kręci, tak jak zegar, wskazówka zegara, no to wychodzi, że kierunki słów i wszystkiego, to jakby jeżeli to idzie w ty, no to trzeba, że wszystkie litery identyczne nawigacyjne ustawienia. A jak jedna litera w prawo, a druga w lewo, a, a w lewo, a gdzieś jeszcze kolejna, to co to wychodzi za grawitacja i co to za typ energii? No i periodic tabele to pyroetic, pyro, pyro, fire, etyka, etyka ogni, etyka. No i żeby wszystko korekt, no to trzeba, żeby te wszystkie galaktyczne kierunki i tak jak zegar piaskowy, no i L i R, lingwistyka czy ring, lingwistyka czy gowor, gowor, lingwistyka czy link, goworo, goword, Gwara, Hewe, kuchara i takie inne słowa, które się odnajdą. No ale to jest wola wolna, jak powiadają. Wybór używać tych liter i kierunków. I wtedy kto jakich liter używa, tak jak jest waga niby galaktyczna, czy to tych liter, tych, tych. I tu iść na górę, to trzeba zobaczyć, a kto, gdzie, gdzie jest góra i kto w jakiej pozycji. Jeżeli ktoś widzi świat z tej strony, no to widzi tylko jakby jeden, jedno światełko. A jeżeli to widać wszystko. No i waga. Kto jakie słowa przeważą? Wybór każdego. Tylko że było takie coś jako contractus verbis i contractus letteris, czyli obiecanki cocanki podpisane i wypowiedziane. A niektóre z liturgicznych obiecanek były takie, że dwie dusze stały się jedne, a on głowa, a ona tylko pasażerka. No, no to chyba lepiej jak urządzenie osobiście wykorzystuje baterię na jakieś własne cele, nawet jeżeli to było za zgodą dane i nie było to dobrze wytłu, jak to powiedzieć inaczej, nie dotarło, co się obiecało i że dało się przez te contractus letteris, contractus verbis prawo do używania własnych energii na jakieś cele, które były nie zawsze dobre dla właścicielki energii. I to chodzi tylko o właścicielek energii, no bo przecież to kobiety generują energię i dalej dzielą lub przekazują. A jak ta energia dalej jest um, kierowana przez nie kobiet? No już widać chyba efekty. No i jak zdrowie kto wygląda, i jak piękne dusze, piękne tusze. Czyli piękna dusza, piękna tusza. A jeżeli nie, to kto posiada hasła? No i wtedy Okej, a jakie były te contractus verbis, contractus literis? I jak to skorygować na lepsze kierunki? Lingwistyka, ring, gwardistyka, gwardia, guardesse, Bogorodzicielka i partenogenesis geneza, bo no i oczywiście inne grawitacyjne odnowy, które update'y, różne kraje, różne języki, ale technologia odkodowywania działa. Każdy język, absolutnie każdy język. No, w, w, albo trzeba dodać litery wyrzucone. Dwie litery G, dwie litery T i takie inne. R, ring, pierścienie, pierścienie. No i grawitacja. G i H. Co było G czy H pierwsze? Oj, chyba G. No i litera żreć, czy chawać, czy heaven, czy hungry, hunger, czy y, gwara, gaworzyć, to wychodzi też. I to wychodzi, że te prana, co festiwale i co opowiadają, że tylko było interpretowane, że jeść z drzew, to tylko wypowiadać odpowiednie litery, które generują określone typy energii. No i wola wolna, jak powiadają, jakie litery wybrać. Do następnych wideo. Inne języki również.